Przy mikrofonie pan Sławomir Mucha, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Łowiczu. Dzień dobry, witam w naszym studiu.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam państwa.
Pan dyrektor przed nagraniem przypomniał mi naszą ostatnią rozmowę. Był to, zdaje się, wrzesień, dokładnie połowa września. Rozmawialiśmy o tym, że zbliżamy się do sezonu zachorowań na choroby wirusowe, grypy, grypopodobne. No więc ja dziś chciałabym zajrzeć w statystyki, panie dyrektorze. Faktycznie widać, że chorujemy, bo widać w szkołach mniej uczniów, w pracach osoby chorują. Widać to w statystykach, panie dyrektorze. Mamy wzrost zachorowań.
Mamy wzrost zachorowań, ale tak naprawdę w zakresie chorób wieku dziecięcego tych, tego wzrostu specjalnie, ten wzrost nie jest specjalnie zauważalny. Ja tutaj, skoro pani odniosła się do statystyk, to powiem, że na, we wrześniu, wtedy kiedy się spotkaliśmy, chociażby ilość zachorowań na krztusiec wynosiła dwadzieścia pięć, a na chwilę obecną, a to są dane z piątku, szóstego grudnia, mamy zarejestrowanych trzydzieści sześć zachorowań, czyli tak naprawdę w przeciągu kwartału wzrost jedenastu, o jedenaście zachorowań.
Mhm.
To samo dotyczy ospy wietrznej, wtedy kiedy tak naprawdę zaczął się rok szkolny, tych zachorowań było sto pięćdziesiąt jeden. Do piątku, szóstego grudnia, zarejestrowaliśmy sto pięćdziesiąt siedem, czyli tak naprawdę o sześć więcej. Niepokojącym zjawiskiem w dalszym ciągu jest COVID, zachorowania na COVID i tu przypomnę, że we wrześniu mieliśmy zarejestrowanych dwieście sześćdziesiąt jeden zachorowań, a do piątku, do zeszłego piątku było już ich pięćset pięć.
Mhm. Ale panie dyrektorze, ale tak patrząc na, na, na te statystyki, na te liczby, to można by jednak powiedzieć, że widać wzrost zachorowań, ale tak odnosząc to do pory roku minione, minionych lat, to właściwie jest stabilnie. Nie mamy jakichś takich wyraźnych pików, że tak powiem, w górę.
Tak, no ja mam zawsze, ja mam zawsze w głowie epidemię COVID i tak naprawdę gdzie te piki i zachorowania liczyło się w tysiącach.
Na szczęście oczywiście.
Także tak, dokładnie.
Oby te czasy nie wróciły, tak? Mhm.
Natomiast ośmielę sobie, sobie powiedzieć, że ta sytuacja epidemiologiczna w zakresie chorób zakaźnych jest w powiecie łowickim stabilna.
Ale to panie dyrektorze, ale to jak to jest? Bo no właśnie, odniosę się właśnie do tych szkół, gdzie widzimy, że tam coraz mniej dzieci. W przedszkolach dzieciaki chorują, no w zakładach pracy, a tego jednak nie widać tak w statystykach. To jak, jak to można odnieść?
Być może są to wszystkie takie infekcje jakieś drobne zakażenia, które nie są po prostu rejestrowane a, przez nas ze względu na przepisy prawa. Kiedyś tak naprawdę rejestrowaliśmy wszystkie zakażenia, mówię tutaj o grypie i zakażeniach grypopodobnych. Natomiast teraz w tej chwili, w tej chwili po zmianie przepisów rejestrujemy tylko i wyłącznie zakażenia na grypę potwierdzone testem, tak? I tak dla, skoro jesteśmy przy grypie, wrzesień, we wrześniu zarejestrowaliśmy dziewięćdziesiąt sześć przypadków grypy, natomiast w grudniu sto sześć, czyli raptem dziesięć więcej.
Mhm.
Pozostałe te infekcje, infekcje po prostu nie są wirusowe, wirusowe nie są, nie są chyba rejestrowane.
Wirusowe pewnie tak. Mhm. Rejestrowane. Mhm. Ale panie dyrektorze, chciałabym jeszcze odnieść się do tych staty- do tej statystyki, bo nadal w tych statystykach widzimy choroby. Ja to cały czas mówię, że są to choroby, które ja pamiętam ze swojego okresu dziecięcego, bardziej nawet z opowieści mojej babci. Krztusiec. No przecież to jest choroba, na którą my możemy się szczepić i um, możemy się przed nią uchronić. Znowu pojawia się ten problem, czy nadal jest cały czas ten problem właśnie z bardzo niskim procentem wyszczepialności?
Tak, myślę, że ten przynajmniej tutaj dane, które my zbieramy, z, z nich wynika, że ten problem z roku na rok stara, staje się bardziej poważny.
Czyli pogłębia się. Mhm.
Ta wyszczepialność maleje, a żeby, żebyśmy my jako społeczeństwo, my musimy sobie uświadomić również jedną rzecz, że szczepiąc siebie, tak naprawdę chronimy samych siebie, ale chronimy również innych, którzy z punktu widzenia medycznych, z, z punktu widzenia medycznego nie mogą być zaszczepieni, tak? Także to my musimy jako społeczeństwo zdać sobie z tego sprawę, że, że oczywiście właśnie ta odpowiedzialność zbiorowa, ale ja rozumiem również rodziców dzieci, że no, są jakieś w sensie
I mieć taką odpowiedzialność zbiorową, tak? Też. Mhm. Obawy.
niepokoje, obawy przed szczepieniem, ale po prostu trzeba to przekalkulować, ile szczepionka daje korzyści, no a jakie są obawy tak naprawdę.
Mhm. Mhm. Ale panie dyrektorze, jeśli dobrze kojarzę, krztusiec jest w szczepieniach obowiązkowych.
Tak, tak.
Świnka, ospa, zdaje się, to już są szczepienia dodatkowe, na które może decydować się rodzic, no ale krztusiec jest obowiązkowa, ospa, ospa zdaje się chyba jest, jest szczepionką.
Świnka, świnka obowiązkowa. Obowiązkowa, tak. Tak, z grup ryzyka. Z grup ryzyka można.
No więc skoro jest to szczepienie obowiązkowe, no to jak tutaj możemy mówić o uchylaniu się od tego szczepienia?
No, wbrew pozorom na chwilę obecną odnośnie, ja tu bardzo obserwuję wpływ ruchów antyszczepionkowych. My na chwilę obecną mamy dziewięćdziesiąt pięć dzieci niezaszczepionych. Ale widzia, widzę światełko w tunelu, bo w tym roku po naszych działaniach udało się zaszczepić sześcioro z nich. Także jest to jakiś niewątpliwie też sukces, która, który tak naprawdę wpływa na, na tą wyszczepialność, która tak naprawdę nie powinna być mniejsza niż dziewięćdziesiąt pięć procent, żeby mówić o tak naprawdę zdrowym społeczeństwie. Tak.
Mhm. To zapytam w takim razie, bo powiedział pan, że i sukces, sześć osób, które gdzieś tam unikały tych szczepień, udało, udało się zaszczepić. A w rozmowach z tymi osobami, co tak naprawdę było powodem, że właśnie uchylali, rodzice uchylali się od tych szczepień? Obawy?
Tak, w większości przypadków to obawy i tak jak już wspomniałem, wpływ tych ruchów antyszczepionkowych, bo nawet tutaj mówiąc z punktu widzenia administracyjnego, tak, czyli my pewne rzeczy i czynności administracyjne wobec tak zwanych uchylaczy musimy wykonać.
Niewiedza? No jeśli coś jest obowiązkowe, to trzeba się dostosować.
Tak, także widać nawet po schematach wniosków, jakie do nas wpływają w tym zakresie, że po prostu one są zaczerpnięte ze stron ruchów antyszczepionkowych. Tak.
Mhm. No jeśli mamy obawy, najlepiej pytać lekarza, najlepiej...
Bez wątpienia lekarza, można również przyjść do nas, czy zapoznać się.
Naj, najlepiej. Mhm.
Przede wszystkim w pierwszej kolejności to zweryfikować źródło.
No tak. Panie dyrektorze, ale teraz tak sobie też myślę, czy może pandemia i ta sytuacja, którą no zostaliśmy zaskoczeni i ten lęk o zdrowie, te szczepionki, które, no, które musieliśmy szybko przyjmować, decydować się, czy przyjmujemy, czy nie przyjmujemy. One były, ich nie było, kolejki. Czy może to wpłynęło właśnie na tą naszą świadomość, że boimy się po prostu tych szczepień?
Ale no, wie pani, wie pani, ja nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, czy my się boimy i czy też nie, bo zarówno w pani, we mnie też jakaś obawa jest.
Że mamy obawy? No to jest naturalne, tak.
Tak, to jest rzecz naturalna, nawet mówię w stosunku do własnych dzieci. Natomiast Ja zawsze wychodzę z założenia, że rzeczywiście najpierw sobie jako osoba świadoma kalkuluję korzyści i weryfikuję to z obawami, moimi obawami, głównie obawiamy, obawa, obawami związanymi z, ze zdrowiem mojego dziecka tak naprawdę, tak?
Mhm.
Zatem biorąc jeszcze, bo te obawy skąd wynikają? No, z reakcji poszczepiennych, tak? Czyli tak naprawdę z tych wszystkich niepożądanych y, odczynów poszczepiennych, a których tak naprawdę mieliśmy zarejestrowane dwa.
No to myślę, że mamy tutaj też odpowiedź. Panie dyrektorze, skoro jesteśmy przy szczepieniach, to chciałabym zapytać również o szczepienia na H P V. Ta akcja ruszyła. No to jest szczepionka, która może uchronić przed poważnymi zachorowaniami, bo mówimy tutaj już o, konkretnie o nowotworze. Jak wygląda wyszczepialność, jeśli chodzi o H P V? Są, do, są to darmowe szczepionki.
Tak, rzeczywiście jest od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego ruszył powszechny program realizacji szczepień przeciwko ludzkiemu, przeciwko wirusowi brodawczaka ludzkiego H P V, powodującego między innymi raka szyjki macicy, ale również wiele innych chorób nowotworowych.
Raka szyjki macicy, tak.
I przyznam szczerze, że ten program między innymi realizowany jest w szkołach i to jest szczepienie tak naprawdę dwudawkowe. Dwudawkowe w odstępie, pierwsza dawka no standardowo, później druga w odstępie od sześciu do dwunastu miesięcy. Na terenie powiatu łowickiego z trzydziestu sześciu szkół do realizacji tego programu zgłosiło się pięć. Głównie z gminy Domaniewice i z gminy Nieborów. Także na chwilę obecną wiemy, że pięćdziesiąt dwa uczniów zostało zaszczepione, zaszczepionych, w tym dwudziestu czterech uczniów zaszczepionych na terenie szkoły, a dwudziestu ośmiu uczniów w, w P O Z-ach w ramach grupowego wyjścia. Także przyznam szczerze, że dzi- dziwi mnie to, że ktoś daje tak naprawdę lek na raka za darmo i no nie ma takiego specjalnego entuzjazmu i odzewu, żeby z tego skorzystać, bo
No panie dyrektorze, nie ma co ukrywać, jest słabo. No dobrze, ale panie dyrektorze, to teraz co by pan powiedział matce dziewięcioletniej dziewczynki? Dlaczego powinna y, przeanalizować chociaż taką możliwość, aby zaszczepić swoje dziecko? No właśnie H P V.
co, co bym powiedział? Na pewno powiedziałbym, To, że trzeba się również zastanowić, bo wiele osób, przynajmniej tak jak ja rozmawiam z różnymi osobami, twierdzi, że po prostu na chwilę obecną ich to nie dotyczy.
Mhm.
I to jest ten problem tak naprawdę, tak naprawdę, że ich to nie dotyczy i no może kiedyś w przyszłości i tak w zasadzie te rozmowy, ja bym to tak nazwał, kończą się właśnie takim argumentem, na razie nie, odkładamy na bok, tak może kiedyś się zastanowię.
Odkładamy na później. Mhm.
I to tak naprawdę wracając do tego programu szczepień, to nie jest tylko dla dziewczynek szczepienie, bo również dla chłopców w wieku, bo to co najważniejsze, w wieku od dziewięciu do czternastu lat, tak? Czyli jest to ważne, ważne, żeby wszystkich, wszystkie te osoby albo jak największą ilość zaszczepić przed inicjacją seksualną, bo nie ukrywajmy, że wirus brodawczaka ludzkiego przenosi się drogą płciową między innymi.
Brodawczaka. Gdzie powinniśmy się udać? Jeśli właśnie być może ktoś nas słucha i jakaś mama właśnie w tej chwili zapala jej się tam lampka w głowie, gdzie powinna się udać? Jeśli ma wątpliwości, przede wszystkim idziemy do lekarza.
Do lekarza.
Tak.
Zapraszamy do nas na Podrzeczną dwadzieścia cztery. Również udzielimy wszelkich informacji. Może uda się rozwiać wątpliwości.
Mhm. Panie dyrektorze, wrócę do tego, co padło na początku naszej rozmowy, czyli pytałam o ten okres zachorowań. W statystykach tego aż tak nie widać, właściwie jest stabilnie odnosząc rok do roku, ale oczywiście my mm, możemy zadbać sami o swoje zdrowie i możemy to robić w bardzo prosty sposób. Choroby wirusowe, no wiadomo, w jaki sposób one się przenoszą, ale właśnie taka higiena życia codziennego też może nam troszeczkę pomóc przetrwać ten czas, no, który być może jest najtrudniejszy przed nami, oby nie oczywiście.
Bez wątpienia. Ja to nazywam dekalogiem profilaktyki antyprzeziębieniowej. To jest moje takie nazewnictwo. I między innymi, cóż, myj dokładnie ręce. To jest podstawowa zasada.
My nauczyliśmy się tego w pandemii, ale później chyba troszeczkę zapomnieliśmy.
Tak. Ręce myjemy dokładnie minimum dwadzieścia sekund, nie tylko na zasadzie, jak ja to mówię kolokwialnie, ochlapując te ręce. Druga zasada, nie dotykamy, bardzo trudna do realizacji, nie dotykamy twarzy rękoma.
Trudne, tak.
Tak, to jest bardzo trudne.
<laughs>
Trzecia zasada, dobrze się wysypiamy. Minimum sześć, powyżej sześciu godzin. Badania naukowe potwierdziły, że osoby, które śpią mniej niż sześć godzin, cztery razy szybciej za, zapadają na różne infekcje niż osoby dobrze wyspa- wyspane. Kolejna zasada to nie przychodzimy chorzy do pracy, do przedszkola, do szkoły.
Nie zarażamy innych, tak.
Tak, nie witamy się z chorymi.
Mhm. Mhm.
Tak, to znowu te ręce.
<laughs>
Tak, no i przede wszystkim wśród osób dorosłych musimy sobie radzić ze stresem. To też wpływa na zapadalność na różne
I naszą odporność pewnie też. Mhm.
choroby. Racjonalnie odżyw- racjonalne odży- odżywianie. Kolejna zasada. Co to znaczy racjonalne odżywianie? O tym można, przynajmniej ja bym mógł o tym dużo mówić, ale w tym okresie, w tym okresie, że tak powiem, epidemicznym powinniśmy zwrócić uwagę oczywiście na suplementację witamin, wiadomo, głównie witaminy D, ale spożywać również w naszej diecie więcej kiszonek w postaci chociażby kapusty kiszonej, ogórków kiszonych, soków z buraka kiszonego, czyli jogurtów, które zawierają bakterie pro, probiotyczne, bo tak naprawdę to te probiotyki odgrywają zasadniczą rolę w tworzeniu naszej odporności.
Dużo mówić. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję dziś za spotkanie i rozmowę. Oczywiście wszystkim życzymy zdrowia, życzymy, abyśmy no, mieli świadomość tego, że o swoje zdrowie warto dbać i chociaż odnosząc się właśnie do tych ostatnich słów naszej, naszej, naszej rozmowy, o których pan dyrektor powiedział, czasami jest trudno, ale warto, warto próbować. Miejmy też świadomość tego, że jesteśmy odpowiedzialni za swoje zdrowie, ale również za zdrowie innych. Bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę. Pan Sławomir Mucha, dyrektor Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Łowiczu, był moim i Państwa gościem.
Dziękuję również.
Bardzo dziękuję.
Kłaniam się.